Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym reading vlogiem i teraz będę czytała pewną serię, która generalnie za granicą ma wiele tomów, chyba dziesięć. My w Polsce mamy wydane tylko trzy i są to Zaginione Miasta, pierwsze trzy tomy, tak jak mówię, całej serii. Generalnie ja już zaczęłam czytać pierwszy tom, czyli Strażniczkę, jak możecie zauważyć po pomponie. Przeczytałam, przeczytałam dwa rozdziały i na razie nie, nie mam jako takich przemyśleń. Wydaje mi się, że to będzie dosyć fajna seria. Mało tego, już kilkoro z Was pisało mi na Instagramie, że to jest Wasza ulubiona seria, że macie nadzieję, że mi się spodoba. Ja też mam taką nadzieję, naprawdę. Jestem bardzo pozytywnie nastawiona do tych książek. Nie mam wygórowanych oczekiwań co do tej młodzieżowej serii fantastycznej, ale mam nadzieję po prostu, że spodoba mi się i tylko tyle. Wiem, że to jest książka o dziewczynie, która pewnego razu trafia do szkoły magicznej i okazuje się, że ona w ogóle jest elfem. No i dziewczyna, po prostu śledzimy jej jakieś tam przygody. Jest to promowana seria pod takim szyldem Harry'ego Pottera, coś pomieszane właśnie i z tym światem Harry'ego Pottera i Percy'ego Jacksona. Czy fakty, w sensie ja nie czytałam Percy'ego Jacksona, Harry'ego Pottera oglądałam, więc no jakieś takie oparcie będę miała, aby się zaczepić i zobaczyć, czy faktycznie ta promocja jest udana. I to tyle ode mnie na razie. Ja idę czytać, bo powiem Wam szczerze, że no naprawdę jestem mega pozytywnie nastawiona i e, złapałam się nawet na tym, że przed tym, a jak zaczęłam czytać mm, ten pierwszy tom, e, to spoglądałam na tę książkę i mówię tak, dobra, jeszcze nie zacznę, bo mam zaczętych pięć chyba książek i jeszcze słucham jednej w audio i po prostu powstrzymywałam się, no ale mi pękło, yy, no i sięgnęłam po nią, więc no tyle ode mnie, zapraszam Was na kolejnego reading vloga.
No me la veo, dije, ¿cómo van a presentar un drama de No, que para preparar todo, ¿verdad? Y poder suplir la película, para
Przychodzę do Was z unboxingiem paczuchy, chociaż w sumie można powiedzieć, że takim trochę oszukanym, bo ja już go, w sensie paczkę otworzyłam, ale jak Wy widzicie pompony, to już wiecie, że to są zakładki. I powiem Wam szczerze, że pakowanie jest obłędne. Mało tego, rozumiecie, że on na opakowaniu tutaj, w sensie ta paczka ma moje logo? Nie logo, tylko nazwę. Nazwę Instagrama, co jest przeurocze. I generalnie ja się spodziewałam w ogóle pięciu zakładek, nie pięciu, tylko trzech. Trzech zakładek się spodziewałam, dostałam pięć, więc już Wam prezentuję te zakładki. Teraz tak, bo bardzo często w ogóle zdarzają się pytania i ja staram się na każde odpowiadać, aczkolwiek no niekiedy po prostu nie widzę tych komentarzy, dopiero po jakimś dłuższym czasie je zauważam, więc od razu odpowiadam, że będziecie mieli podany link do sklepu Kamili, czyli artystki mojej, twórcy zakładek, w opisie. I może jeszcze wstawię w komentarzu i podepnę na wszelki wypadek, bo no tak jak mówię, bardzo często się po prostu zdarzają takie pytania. No i teraz zaczniemy sobie prezentację tych zakładek, bo one są obłędne. To jest kaczucha. Cudownie ona się wygląda. Z takim pomponem. Później mamy flaminga. To jest <laughs> ciasteczkowy potwór, rozumiecie to? Cudownie to się prezentuje. Jeszcze Wam w ogóle po pokażę na przebitkach te zakładki. E, I teraz to jest w ogóle zakładka, która została wykonana na tablecie graficznym, tak samo zresztą jak kaczucha, co moim zdaniem no obłędnie to wygląda, tak? No i przepiękne. Teraz tak, bo ja w ogóle wydaje mi się, że to jest bąk, ale to jest chyba taka ala pszczoła, w sensie połączenie bąka z pszczołą. Znaczy prawdopodobnie to jest bąk, ale ja wolę to nazywać pszczołą, nieważne. Cudownie to wygląda. I teraz każda zakładka ma jakby, o proszę, tyły w jednym y, jakimś tam wybranym kolorze, więc tak to się prezentuje. I tak jak mówię, jeszcze na przebitkach zobaczycie te wzory, bo no ja je po prostu uwielbiam, te zakładki. Cudownie się prezentują. Dodam jeszcze tylko, bo wiem, że mogą się zdarzyć takie pytania, piętnaście złotych za sztukę i wydaje mi się, że kolorystykę pomponów możecie sobie sami dobrać, jeżeli chcecie. I to w sumie byłoby na tyle. I zamówienia składacie w wiadomości prywatnej u Kamili. Także wydaje mi się, że to chyba byłoby wszystko. A ja teraz lecę nagrywać przebitki tych zakładek. Korzystając od razu z okazji, że nagrałam przed chwilą book haul, to Wam zrobię mały update, ponieważ jestem już na stronie sto trzydziestej siódmej tej pierwszej części Zaginionych Miast. Bardzo mi się podoba, jestem zaangażowana w fabułę, mało tego, bardzo interesują mnie właśnie losy głównej bohaterki i tych bohaterów pobocznych. Pojawił się tutaj Dex.
I coś mi się wydaje, że on zostanie moją ulubioną postacią. Nie żebym ujmowała pozostałym, na przykład Fitzowi, który również bardzo mi przypadł do gustu. Główna bohaterka jest na razie ok, w sensie rozumiem jej mm, żałobę, która o, którą ona przechodzi, rozumiem również opiekunów, e, którzy też przechodzą e, żałobę. Troszkę długo, jednak tak jak mówię, no tutaj nie powiem Wam, o co chodzi, jednak strata jest ogromna i z jednej, i z drugiej strony. I wydaje mi się, że to jest dobry zabieg, że połączyła jakby autorka wątki tych dwóch różnych światów ze sobą, bo no to będzie ciekawie, w sensie będzie ciekawe i mam nadzieję, że później Messenger jakoś poszła w tę stronę, bo tak jak mówię, no jestem na początku praktycznie, jedna trzecia książki za mną, ale no bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że mm, będzie tak przez całą książkę. Jestem na etapie takim, że główna bohaterka już e, idzie do szkoły. Jestem również ciekawa, czy Shannon mm, w dalszym etapie mm, tej przygody właśnie z bohaterami rozwinie temat tego... Ech, ja teraz nie pamiętam imienia, ale on siedzi w Radzie. Beorna? Tak? Nie wiem, kurczę. Poczekajcie. Bronti! Właśnie, gościu ma na imię Bronti. Jestem ciekawa, czy jego wątek zostanie gdzieś tam później naznaczony, bo interesuje mnie ten człowiek. Jest takim jest charakterną postacią, która wydaje się, że ma krzepę w sobie i zrobi po prostu wszystko, żeby jak najszybciej wygonić naszą główną bohaterkę z Foxfire, czyli szkoły, magicznej szkoły dla elity. Więc no, jestem zaangażowana. Zaangażowany ze mnie czytelnik, jeżeli chodzi o tę serię i mam nadzieję po prostu, że się nie zawiodę.
To wszystko ogólnie jest takie zagmatwane, ponieważ generalnie nagrywałam dla Was wcześniej, wcześniej już klip o tym, że jestem na jakiejś tam stronie Strażniczki. Skończyło się tak, że niechcący ten klip usunęłam, nieważne. Natomiast przychodzę, aby Wam powiedzieć i zrobić taki ogromny update. Powiem Wam, że to jest naprawdę ogromny <laughs> update, ponieważ skończyłam już Strażniczkę. Bardzo mi się podobał ten pierwszy tom. Wydaje mi się nawet, że już na Goodreadsie mogliście mm, zobaczyć, że wystawiłam ocenę. Natomiast przejdźmy do... Bo ja zaczęłam też drugi tom. I to jest absurdalne, bo już Wam wyjaśniam, jakby, wiecie co, to jest tak porąbane, bo ja mają, mam takie podejście ogólnie do serii, że bardzo nie lubię czytać jakby ich po kolei, to znaczy biorę się za pierwszy tom, później czytam drugi, trzeci, czwarty i to tak leci, nie? Robię sobie zawsze, zawsze, bez wyjątku przerwę. No teraz jakby widzimy, że wyjątek potwierdza regułę, bo zaczęłam drugi tom od razu, jak skończyłam. Wiecie, po prostu I don't believe that. Tylko że już to prawie kończę. To, co mam wam do powiedzenia w tym momencie, to to, że ja to kompletnie nie ogarniam mózgu tej autorki, oczywiście w pozytywnym sensie, ponieważ kompletnie bym się nie spodziewała tego, co ona tutaj wymyśliła, moi drodzy. To jest coś tak absolutnie dobrego, ale raniącego i chwytającego, że ja po prostu chaotycznie w tym momencie będę wam opowiadać o tej książce tak krótko, bo nie chcę wam zrobić spoilerów. Generalnie jakby wchodzimy w fabułę po Strażniczce, to nie jest niczym odkrywczym. No i śledzimy znowu losy naszej głównej bohaterki. Ona naprawdę bardzo, bardzo dużo, tu, dużo tutaj przeżywa, ponieważ sprawy się tak komplikują. Wiecie co? Bo to jest trudne, żeby wam opowiedzieć o tej książce i aby wam nie zrobić spoileru, aczkolwiek chcę po prostu was zachęcić bardzo do sięgnięcia po te książki, bo naprawdę uważam, że warto. Um, wcześniej się nie odniosłam do promocji tego tytułu, że wiecie, że to jest połączenie Harry'ego Portera, Portera, mhm, Portiera z tym Jaxi Person, Persim, Jaxi, Jacksonem, zakopałam się teraz, nieważne, e, tym Jack, Percym Jacksonem, właśnie, o to mi chodziło. Um, nie, ogląd- nie czytałam, oglądałam Percy'ego chyba tam jeden odcinek, więc do tego się nie odwołam, natomiast co do Harry'ego Pottera można się faktycznie zgodzić, ponieważ jest tutaj motyw szkolenia, mamy tutaj mm, wstąpienie do nowego, magicznego świata. Faktycznie.
W drugim tomie już tego y, absolutnie nie ma, y, ponieważ tu mamy kompletnie inną historię. Faktycznie nasza Sophie tam staje y, i dostaje w sumie, staje przed trudnym zadaniem, dostaje nowe wyzwania i my jako czytelnicy podążamy za nią. Natomiast to jest tak superanckie ogranie tej serii. Powiem Wam szczerze, że tak jak się wiecie, ja próbowałam się nie nastawiać jakoś szczególnie, em, że wiecie, że będę super zachwycona i tak dalej, bo jednak to jest książka taka w klimacie utrzymana dla młodszej młodzieży, dla nawet bym powiedziała, że literatura dziecięca. Mm, taka fantastyka, no nie? Jestem absolutnie zakochana. Czekam na czwarty tom. Powiem Wam, że po prostu to jest chyba najbardziej przeze mnie wyczekiwana premiera, bo boję się, bo na pewno to jest tak, że ja skończę lada dzień ten drugi tom. Wezmę się za trzeci i trzeci prawdopodobnie też połknę szybko. I będę chciała dalej kontynuować tę serię. I to był chyba mój największy błąd, że ja zaczęłam te książki czytać, podczas gdy one w całości nie są wydane w Polsce. Będę musiała zamówić sobie po prostu po angielsku tę wersję, tym bardziej, że tam chyba język on nie jest za trudny. Jeżeli ufacie mi w książkowe polecenia, jeżeli lubicie literaturę taką przyjemną po prostu, gdzie wciągnie, a raczej połknie Was świat, bo to nawet nie jest wciągnięcie, to jest po prostu połykanie, to naprawdę polecam się zainteresować, zwrócić uwagę na tę serię. Natomiast wiecie co, bo ja nie chcę teraz Was też wprowadzić w taki ala błąd, bo zdaję sobie z tego sprawę, że nie wszyscy czytają książki po angielsku. I mam świadomość również tego, że jeżeli zaczniecie przygodę, to się nie będziecie mogli oderwać. I właśnie tego próbuję teraz uniknąć i będę się biła z myślami, czy wiecie, bo ja naprawdę, ja rekomenduję tę serię. Jak ja chaotycznie w ogóle gadam teraz. I to jest, to jest ten właśnie największy taki mankament tej serii, że on jeszcze nie jest dostępny w całości w Polsce. No i tutaj już po prostu zostaje utrudniona przygoda czytelnikom, no nie? Także to już będzie tak naprawdę zależało od Was, czy chcecie poznać. Cztery tomy na razie mamy w Polsce, w sensie są trzy, czwartego premiera będzie chyba w czerwcu, o ile coś takiego kojarzę. Natomiast, no tak jak mówię, to może się napra- naprawdę odwlec w czasie, w sensie premiera tych dalszych mm, części. No będziecie mieli i w sumie ja też ciężki orzech do zgryzienia, ale damy radę. Idę czytać dalej.
Korzystając z okazji, moi drodzy, robię Wam update, ponieważ skończyłam drugą część i generalnie powiem Wam szczerze, że to zakończenie pozostawiło taki wydźwięk, że ta seria, w sensie seria, to mogłaby być tak naprawdę duologia mm, i zero pociągnięcia jakby przez dalsze tomy, co nie? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Że po prostu tak naprawdę na tym tomie moglibyśmy zakończyć swoją przygodę, bo, bo tak. Nie powiem Wam dlaczego, bo tak. Książka naprawdę mi się podobała, wydaje mi się nawet, że bardziej niż pierwszy tom mnie zauroczył. Generalnie jestem po prostu zakochana w tej serii. I powiem Wam szczerze, że tu już mam pompon. Jeszcze nie zaczęłam Nadpłomienia, bo mam lalkę w szkole i muszę ją po prostu czytać. I próbuję, nie powstrzymuję, ale próbuję się powstrzymywać, aby nie zacząć przygody z tą książką wcześniej, bo tak jak mówię, no na piedestale jednak obowiązków stoi ta lalka Prusa, nieszczęsna. Nie mam pojęcia, kiedy zacznę. Mam nadzieję, że być może nawet zrobię sobie taki zabieg, że będę czytać lalkę i będę sobie przeplatać właśnie z Nadpłomieniem, bo no jestem tak zaintrygowana, co autorka zrobi tutaj, w tej książce, bo tak jak mówię, ten tom zakończył się w taki sposób, że generalnie moglibyśmy już zakończyć po prostu przygodę z tymi bohaterami, no i wziąć się, nie wiem, za jakąś inną książkę, jeżeli w ogóle ma ta autorka inne książki. Wydaje mi się, że nie, ale tak czy inaczej by wtedy coś wymyśliła prawdopodobnie nowego. A tak? No to zobaczymy. I przy okazji jeszcze Wam pokażę, ponieważ przyszła do mnie paczka z zakładkami, a wiem, że Wy lubicie sobie oglądać takie rzeczy. Także tutaj mamy Arta, to jest Bryce Quinlan, główna bohaterka książki Księżycowe Miasto Sary J. Maas. No i reszta to są już zakładki. I to są wszystkie zakładki jakby z dworów, ponieważ Ania, czyli twórca tych zakładek, Ania jakby zrobiła nowe wersje tych postaci i właśnie Wam pokazuję, jak one wyglądają. Tu jest Feyre, tam był Lucien, tu mamy Nestę, tu mamy nieszczęsnego Tamlina, tutaj mamy przepiękną Amrenę. Powiem Wam szczerze, zaraz Wam w ogóle pokażę, e, jaki progres jest u Ani z tymi zakładkami. Tu mamy Azriela, Tu Rhysand, Cassian prawdopodobnie, no a jak? <laughs> No i ostatnia, czyli Mor. Przed chwilą wróciłam od fryzjera i wykorzystując ten moment zrobię Wam update, ponieważ ja wiem generalnie, że miałam czytać Lalkę. Natomiast wczoraj usiadłam i przeczytałam sto trzydzieści stron. Jak widzimy, są rzeczy ważne i ważniejsze. No i ważniejszą okazała się jednak przygoda z Sophie Foster. Na fabule tej książki szczególnie skupiać się nie będziemy, ponieważ ja nie chcę Wam zrobić spoilerów, a jakby nie patrzeć, ona bardzo łączy się z poprzednimi tomami. I powiem Wam tak, nie wiedziałam, czego mam się spodziewać, ponieważ jak już wcześniej wspominałam, drugi tom zakończył się w taki sposób, że tak naprawdę można by było zakończyć jakby całą przygodę, nie? Z tymi bohaterami. No i tutaj wchodzimy w taką nową historię. Faktycznie niektóre wątki z poprzednich tomów się ciągną, jak na przykład Pre-, Prentice, Pre, ja nie wiem teraz jak ten gościu ma na imię, w sensie jak to się wymawia. Prentice jakoś tak, na P. Znowu wchodzimy w przygody z tymi bohaterami, znowu coś się tutaj dzieje, co oczywiście jest na plus. I powiem Wam szczerze, że w tym momencie jestem na stronie sto czterdziestej i ona naprawdę zapowiada się o wiele lepiej niż pierwszy i drugi tom. Ja jestem w szoku, bo zarówno pierwszy, jak i drugi oceniłam bardzo wysoko, ponieważ dałam im aż pięć gwiazdek i teraz dostaję Nadpłomień, który jest jak na razie jeszcze lepszy niż te dwie tamte, nie? Więc jakby... Czy to jest możliwe? Przepraszam bardzo. Czekam, bardzo czekam na czwarty tom. Naprawdę już się tak po prostu nie mogę doczekać, aż będę miała go w swoich dłoniach. Mało tego, spoglądałam już na stronę internetową, by się przygotować na razie mentalnie na zakup e, książek po angielsku właśnie z tej serii, e, no bo jakby nie patrzeć, zaraz skończę ten trzeci tom, e, później przeczytam sobie czwarty, no i będę musiała już jakby czytać um, dalsze części po angielsku, bo w Polsce nie mamy ich jeszcze wydanych i prawdopodobnie przez długi czas jeszcze one nie zostaną wydane. Nie zmienia to jednak faktu, że ja Wam te książki bardzo, bardzo polecam. A teraz idę dalej czytać, ponieważ zawiązała się tam taka akcja, że ja nie wiem, co mam powiedzieć, tak? Także ja naprawdę Wam je rekomenduję. Już o nich trąb- zaczynam trąbić w sumie na Instagramie, ponieważ bardzo mi zależy, aby ludzie sięgali po te książki. Mam wrażenie w ogóle, że to jest bardzo niedoceniana seria. Kilkoro twórców faktycznie o nich mówiło, natomiast ciągle mam wrażenie, że jest o nich za cicho. A naprawdę ta książka, ta seria zasługuje na taki potężny rozgłos z krwi i kości. I to by było na tyle w tym klipie. Idę czytać. Już normalnie nie mogę się doczekać.
When I wake up in the morning, drinking coffee on my balcony, trees are dancing to the whistle of the wind. Lord, I'm thankful for everything. When it's dark, light my way. Bless my heart, Lord, bless my day. I had a hard time, but you've always been around. Please don't leave me, Lord, stay around. From the cradle to the grave, you give me everything. I've got it all. Oh, your light is shining, and I'm thankful every day. Lord, I'm thankful for everything. From the cradle to the grave, you give me everything. I've got it all. Oh, your light is shining, and I'm thankful every day. Lord, I'm thankful for everything. Take it.
Przychodzę do Was dzisiaj, aby zakończyć tego reading vloga, ponieważ udało mi się przeczytać trzy tomy z tej cudownej serii. Jestem absolutnie zakochana, natomiast to już wiecie. Powiem Wam tak, czytajcie, bo naprawdę warto. Jest to błyskotliwa seria, nietuzinkowa i wielowątkowa. Tutaj mamy naprawdę bardzo rozgałęzioną fabułę, e, która non-stop się przeplata z każdym kolejnym tomem. Mało tego, bohaterowie nie są infantylni, oni naprawdę mają charaktery, każdy na tle kolejnego bohatera czymś się wyróżnia. Moim ulubionym to oczywiście Keith, Kifi, jak kto chce, niech wymawia. Po prostu ubóstwiam tego człowieka.
Mamy tutaj złe, złych bohaterów, mamy dobrych, natomiast na przykład główna bohaterka Sophie nie jest wyidealizowana, co jest ogromnym plusem, ponieważ jej też się zdarzają małe potknięcia przy pracy. To by było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jest on długi, już zauważyłam, ale myślę, że się nie znudzicie, ponieważ dużo się dosyć dzieje. Ucięło mi pożegnanie, dlatego musicie wybaczyć mi zmianę kadru, ale chciałam Wam tylko powiedzieć, że widzimy się w kolejnym odcinku. Ja Wam życzę cudownych kolejnych dni i co? Do zobaczenia. Cześć!
For everything.